Motocykle chińskie na rynku są od dawien dawna, ale stały się dobre i akceptowalne dosyć niedawno. Teraz już zaczynają absolutnie nadganiać swoją zachodnią i japońską konkurencję. Voge jest tego przykładem. W ogóle Chińczycy są niesamowici, jeśli chodzi o spełnianie potrzeb użytkowników lub nawet domyślanie się kolejnych potrzeb, których nawet nie jesteśmy w stanie sobie wymyślić. Wprowadzają modele bardzo, ale to bardzo szybko, dużo szybciej niż japońska czy zachodnia europejska, czy amerykańska konkurencja. Zmienia się to u nich jak w kalejdoskopie. Coś niesamowitego widzimy na targach EICMA na przykład, gdzie stoiska na przykład firm chińskich, o, tak może ogólnie powiem, zapełniają dziesiątki czasem modeli, a do Polski wprowadzane jest raptem kilkanaście lub kilka. Więc ogólnie rzecz biorąc, tych modeli jest zatrzęsienie. No i Voge tu jest jedną z marek dominującą w temacie, według mnie, przede wszystkim jakości. Tutaj nie ma zatrzęsienia modeli w tej marce, ale za to jest bardzo, ale to bardzo dobra jakość. Oczywiście porównując to z chińską konkurencją, ale także z japońską czy zachodnią. Motocykl, który widzimy, jest to 625 DSX, Voge 625 DSX, następca, a jednocześnie motocykl, który zostaje w ofercie cały czas, obok 525 DSX, który testowałem w październiku 2023 bodajże, film tutaj. No i to jest taki większy, większy bliźniak, bo zbudowany na tym samym silniku, ale rozwierconym. Mamy tutaj 581 cm3 pojemności, więc do tych z nazwy 625, które no może nam się kojarzyć z pojemnością, troszeczkę brakuje. No ale mamy taką, a nie inną pojemność, czyli niecałych 600 cm3. Do tego mamy 64 konie mechaniczne i 57 Nm momentu obrotowego. Przy masie startowej pojazdu gotowego do jazdy deklarowanej przez producenta 206 kg mamy naprawdę całkiem fajną maszynę. Silnik, który napędza ten motocykl, to rozwojowa Kopia, licencja silnika hondowskiego, dwucylindrowego oczywiście, więc mamy tutaj pewność, że od podstaw konstrukcyjnie ten motocykl będzie bez problemu jeździł. Po hondowsku też działa tutaj skrzynia biegów. Z wyraźnym kliknięciem wchodzą biegi, mamy ich 6, można je zmieniać też bez sprzęgła, choć quick shiftera na pokładzie nie mamy. Chińczycy też prowadzą w dostarczaniu do swoich niedrogich motocykli absolutnie wszystkiego, co motocyklowy, powiedzmy, turysta chciałby mieć. Tutaj Voge akurat wszystkiego nie ma, bo nie mamy podgrzewanej kanapy, nie mamy podgrzewanych manetek, no ale mamy inne rzeczy. Mamy regulowaną w dwóch położeniach szybę. W ten sposób. Nie jest ona jakaś duża, no ale jest. Myślę, że z katalogu jakiegoś akcesoryjnego można byłoby sobie dołożyć wyższą albo założyć tutaj deflektorek i też by tanio można było poprawić ochronę przed wiatrem. Mamy kontrolę trakcji z możliwością wyłączenia i to nie tak jak w japońskich motocyklach nieraz musimy przestukiwać się przez menu czy w KTM-ie, gdzie to wszystko jest po prostu tak sprytnie poukrywane, aby tylko tego nie wyłączać. Tutaj mamy przycisk od wyłączenia kontroli trakcji i od wyłączenia ABS-u całkowicie. Możemy wyłączyć ABS na przednie i na tylne koło. Za pomocą przycisku z kierownicy. Robiłem to, działa. Jest to na pewno fajna sprawa. Mamy też dwa tryby jazdy, sport i eko. Jakiejś wielkiej różnicy na nich nie zauważyłem, a może dlatego, że głównie jeździłem na tym sporcie, a na eko to się raz niechcący przełączyłem. No bo uważam, że motocykl, który ma trochę ponad 60 koni, to jednak niech daje z siebie wszystko, a nie tutaj ogranicza się jakąś ekologią. Mamy też w tym motocyklu crashbary, czyli coś, co nie tylko początkujący, ale każdy motocyklista, który też zjeżdża z asfaltu w teren, doceni, bo jest to ważna sprawa, która chroni ten jakże piękny motocykl. Tutaj muszę zrobić dygresję na temat wyglądu tego sprzętu, no bo spójrzcie, jak on wygląda. To też jest ukłon w stronę użytkowników, bo patrząc na przykład często na motocykle niemieckie, ich wygląd trzeba zaakceptować, austriackie też. Ja jakoś tego KTM-a, tej, brzydko mówiąc, tej mordy KTM-owskiej, tego Diamonda nie jestem w stanie jakoś akceptować. Nie podoba mi się wizualnie, nie podobają mi się wizualnie te motocykle, a Chińczyki wizualnie podobają mi się często bardzo. Tutaj tę bryłę tylko mąci mi albo zakłóca to nisko położone siedzenie, bo jeżeli to siedzenie byłoby stanowiło całość i było dużo wyższe, no to ten motocykl by wyglądał tak bardziej sportowo, bardziej enduro, na pewno bardziej przypadłby mi do serca. Tutaj mamy takie troszeczkę, jeśli chodzi o tę wklęsłość, takie wozidło dla niższej osoby, ale na pewno niższe osoby to docenią. Coś, co mi się nie podoba, osoba, która ma 1,60 m czy 1,70 m wzrostu, to doceni i będzie się z tego cieszyć, więc coś, co dla mnie może być minusem, dla Was może być jak najbardziej plusem. Wracając do tego wyglądu, ja się, zobaczcie, ubrałem pod ten motocykl. Dostałem piękne ubranko od Modeka Polska, Pan Ameryka. Bardzo serdecznie dziękuję. Testujemy w tym roku między innymi takie właśnie ubranie turystyczne. No i tutaj pod kolor prawie że idealnie się wpasowałem. Kolor tego motocykla jest niesamowity. Też bardzo mi się podoba to malowanie i zastanawiam się, kto wybierze malowanie w czarne Voge'a 625 DSX, biorąc pod uwagę, że jest ten piasek tutaj pustyni, bo no, w tym malowaniu motocykl wygląda obłędnie i musicie to przyznać. Naprawdę Chińczycy robią fajne motocykle. Jeśli chodzi o powrót do rzeczy, które mamy tutaj na pokładzie, to mamy na przykład coś, czego nie ma Hayabusa w podstawie, czyli na przykład gniazdo ładowania i nie tylko USB, bo mamy tutaj po prawej stronie na kokpicie gniazdo USB, a po lewej stronie mamy gniazdo 12-woltowe zapalniczki. Jest to naprawdę świetna sprawa, jeszcze sprawdziłem, bo nie zdejmowałem tego, ale rzeczywiście tutaj nie ma ukrytych portów USB, tylko jest zapalniczka, a USB jest po drugiej stronie. No i to jest fajna sprawa, bo możemy ładować dwa urządzenia w czasie jazdy, możemy też sobie podłączyć, nie wiem, jeżeli mamy starą taką wtyczkę 12-woltową zapalniczki samochodowej, możemy sobie podpompować materac na biwaku, jeżeli mamy elektryczną pompkę, jest to wszystko fajne. Dodatkowo mamy bardzo czytelny i duży wyświetlacz TFT. Ja sobie przekręcę kluczyk, spojrzę, co tutaj na nim widać. Mamy czujniki ciśnienia opon, więc to jest na pewno fajne. Mamy zegarek, mamy przebiegi, mamy prędkościomierz, mamy oczywiście wyświetlacz biegów, obrotomierz, mamy temperaturę cieczy chłodzącej, mamy też oczywiście wskaźnik paliwa, no i kontrolki TCS i ABS, czyli systemów bezpieczeństwa, plus jakaś kontrolka wyświetla mi się wtrysku i ciśnienie oleju, które oczywiście znikną, oraz kontrolka wystawionej nóżki bocznej, żeby wiedzieć, że ona jest rozłożona. No zdecydowanie ten motocykl spełnia podstawowe potrzeby każdego motocyklisty, bo dalej możemy sobie go już rozbudowywać, na przykład o bardziej offroadowe opony. Tutaj mamy też nie zgorsze opony Metzeler Tourance i jak widzicie, dają sobie radę po takich polnych drogach, w takim lżejszym terenie, bez problemu można nawet i po piasku na tych oponach przejechać. I fajna rzecz jest taka, że tutaj mamy koła bezdętkowe, opony też oczywiście bezdętkowe, dzięki temu, że mamy szprychowe koła ze szprychami poprowadzonymi zewnętrznie. Nie bawimy się tutaj z dętką i jest to fajny ukłon w stronę każdego podróżnika, bo wystarczy sobie system do kołkowania wozić ze sobą zestaw cały i jakiś tam mały kompresorek, nawet bezakumulatorowy, napędzany tutaj z gniazdka motocyklowego i jesteśmy niezależni. Osoby, które jeżdżą w terenie, na pewno docenią takie rzeczy jak szeroka, dosyć wysoko umieszczona kierownica. Do tego mamy płytę pod silnik. Mamy też zawieszenie Kayaby, odwrócony widelec z przodu upside down, 41 mm średnicy lagi. No i z tyłu zawieszenie też Kayaby, które jest regulowane zarówno z przodu, jak i z tyłu. To jest fajna sprawa. Mi tutaj przy tej jeździe terenowej nie dobiło zawieszenia ani z przodu, ani z tyłu, co rzadko się zdarza, bo często właśnie w chińskich motocyklach zawieszenie dobija od razu przy zjeździe lekkim w teren albo w lekki teren. Tutaj nic takiego nie miało miejsca, więc jest to na pewno fajna sprawa. Mówiłem o szprychowanych kołach, ale nie powiedziałem o ich średnicy, o ich rozmiarze. Mamy tutaj 19 cali koło z przodu i 17 z tyłu, co sprawia, że ten motocykl jest takim motocyklem, no, typowym adventure i od tego, jaki charakter z niego chcemy wydobyć, no to zakładamy taką, a nie inną oponę. I tutaj osoby, które właśnie w ten teren będą zjeżdżały bez problemu, mogą sobie iść, zostając w marce Metzeler, na przykład w stronę opon Karo 4 i wtedy będziemy mieli motocykl taki bardziej dualny, bardziej w offroad, a osoby, które chcą raz na jakiś czas do działki dojechać, ale jednocześnie zostać na asfalcie, to mogą zostawić sobie Tourensy, na których ten motocykl fabrycznie jest i dokupić sobie po prostu kolejne, bo jak widzicie, ten motocykl naprawdę świetnie prowadzi się w zakręcie i z niego można wydobyć zarówno takie sportowe wrażenia z jazdy, jak i offroadowe, co naprawdę mnie cieszy i co sprawia, że te motocykle adventure są tak pożądane przez motocyklistów, tak kolokwialnie mówiąc fajne i sprzedaje się ich tak dużo. W turystyce przyda nam się na pewno zbiornik, który ma 17,6 litra pojemności. Motocykl jeździ bardzo dobrze. Jak tutaj miałbym się do czegoś przyczepiać, to naprawdę ciężko mi jest powiedzieć. Odbierałem ten motocykl od jednego z dziennikarzy, który wcześniej go testował. No i mówi: słuchaj, tutaj mamy jakieś do tego motocykla uwagi i ciekaw jestem, Co ty będziesz o nim myślał i po twoich testach sobie porozmawiamy. No i to zastanawiam się, co ja tutaj do tej rozmowy mogę dołożyć, bo pozycja to wiadomo, no dla mnie pozycja jest tutaj, tak jak już wcześniej powiedziałem, troszeczkę za niska i ta kanapa powinna być wyżej. Wibracje od silnika jakieś tam są, ale bez przesady. Prowadzi się w zakręcie w porządku, choć dla mnie jest to zawieszenie trochę za miękkie. Miałem tutaj pokręcić, ale zapomniałem śrubokrętów wziąć, więc jeżdżę na fabrycznym ustawieniu, które jest pewnie pod gościa 80 kg, 75, więc tutaj troszeczkę wybaczam temu motocyklowi. Już obiecuję Wam, że na następny raz ja w ogóle będę woził ze sobą śrubokręty, żeby sobie przestawiać zawieszenie pod siebie, bo jednak tak trzeba i wiadomo, i wtedy nie będę mógł na coś narzekać. A teraz nie wiem, czy mogę narzekać, czy nie, czy to zawieszenie by się poprawiło. Bardzo lekko chodzi sprzęgło, tak jakby było normalnie wspomagane, więc tutaj też nie ma żadnego problemu. Hamowanie też jest w porządku. Po wyłączeniu tych wszystkich ABS-ów, kontroli trakcji, rzeczywiście to zostaje wyłączone, wraca oczywiście dopiero po przekręceniu kluczyka, więc to jak gdyby normalnie jak najbardziej europejsko, czy azjatycko, japońsko. Mamy podświetlane tutaj przyciski na kierownicy. To też może się komuś podobać lub nie, mi się nie podoba, no ale niektórym z Was może się podobać, więc nie powiem, żeby to był minus. Naprawdę ciężko mi coś powiedzieć negatywnego na ten motocykl. No może rzucę ceną, może cena jest zbyt duża. 31 990 za motocykl bez kufrów i 35 990 za motocykl z pełnymi kuframi. Czy to jest dużo? Według mnie nie. Więc to też nie może być minus. Łukasz, przejechałeś się, jaki tu jest minus tego sprzęta?
Nie znalazłem żadnego. Za mało jeździłem.
No, za mało jeździłeś. No. Łukasz za mało jeździł. Ja jeździłem więcej, ale naprawdę tutaj ciężko, ciężko mi się przyczepić do tego motocykla. Pamiętam, jak mnie zjedliście za test z Dawidem Voge'a 900 DSX w zeszłym roku na porównaniu. Też było podobnie, bo żeśmy się pozachwycali, pozachwycali tym motocyklem. No i zbytnio żeśmy nie znaleźli jakichś minusów. No tutaj przykro mi, ale jest podobnie. No mówię, to w zeszłym roku jak jeździłem tym 525, to też miało takie jakieś dziwne odważniki tutaj na podnóżkach. To jest dla mnie dziwne i cały czas nieustająco. Na plus jeszcze mamy centralną podstawkę, to też jest fajna sprawa. No nie ma quick shiftera. Motocykl mógłby mieć quick shifter. Nie spełnia kategorii prawa jazdy A2, bo jest za mocny, więc wszyscy, którzy sobie ręce zacierają na ten motocykl, a mają prawo jazdy kategorii A2, muszą kupić sobie 525. W lusterkach wszystko widać, nic nie drga. Grzane manetki mógłby mieć, no przecież to Chińczyk, więc powinien być właśnie wyposażony we wszystko. Prędkość maksymalna, jaką deklaruje tutaj producent, to jest powyżej 180 km na godzinę. Z tego, co ja tam wyliczałem, to palił mi około 4, 4, coś takiego, 4, no 4,3, 4,4, coś takiego. Więc to też niedużo. No powieście mnie albo mnie ukrzyżujcie, no.
Nie wiem, no może niewygodna kanapa. Nie ma, o, znalazłem, nie ma narzędzi żadnych. Voge, kurczę, jak ty możesz to robić? Nie ma żadnych narzędzi. No cóż, bardzo, bardzo możliwe, że 18 lat współpracy z BMW, producentem motocykli premium, który produkuje część swoich podzespołów w fabryce właśnie Loncina, który jest właścicielem marki Voge. 18 lat, dojrzała już współpraca, dorosła nawet można powiedzieć współpraca, no, ma takie wyniki, no, mogą podglądać technologię najlepszych i sobie odtwarzać to, co im naprawdę pasuje, bo tym motocyklem zdecydowanie radzę się przejechać. Jeśli chodzi o minusy tego motocykla, no to dyskutuję tylko z tymi, którzy nim jeździli. Mówię, no ja na minus mogę powiedzieć takie trochę telepiące się zawieszenie, ale to mówię, nie skręciłem tego zawieszenia pod swoją wagę, więc bardzo możliwe, że to jest to. Wygląd fajny, cena ok. Ja go dostałem z centralnym kufrem, takim bardzo dużym, takim obszernym, wielkim, ogromnym i ja go zdjąłem, bo nie byłem w stanie z nim jeździć, po prostu, bo wizualnie on mnie odrzucał, ale to nie jest kufer, który jest sprzedawany, bo to jest na szybko przykręcony jakiś tam kufer z magazynu ponoć, żeby był, więc on jest za duży do bryły tego motocykla. Te kufry, co dostaniecie, jeżeli się zdecydujecie na nie, to są zgrabne, zresztą zobaczcie sobie na stronie internetowej. No i tyle, no nie będę przedłużał, bo naprawdę to jest głupie, żeby tak wymyślać. Może w komentarzach napiszę jakiś minus, jeżeli mi się coś takiego przypomni, ale na ten czas, no co, no może ochrona przed wiatrem mogłaby być lepsza, ta szyba mogłaby być wyższa, ten system podnoszenia tej szyby mógłby być inny, jakiś taki jednoręczny, bo tu opuścić bez problemu można, a podnieść, no nie, no też da radę w czasie jazdy nawet. Zobaczcie, trochę siły trzeba. No fakt, nie jestem ułomkiem, ale daję radę sobie jedną ręką podnieść. Jeżeli ktoś jest słabszy, to po prostu na postoju będzie dwoma rękoma to podnosił i tyle. No mówię, pozycja dla mnie nie najlepsza, ale ja się nawet na dużych motocyklach źle czuję. No żebym się rozpruł, to naprawdę tutaj ciężko mi jest coś wymyślić. No. Jako że jest to chiński producent, bardzo możliwe, że będzie problem z dostępem do części oraz będzie mało dealerów, albo nie ma jeszcze dealerów. <laughs> Bo to jest taki ogólnie królewski argument na nie, jeśli chodzi o Chińczyka. A no i wartość rezydualna tego motocykla po 2, 3, 4 latach będzie drastycznie mniejsza w porównaniu do Japończyków. Oczywiście mówię to, co wy piszecie, wy mówicie. Trzeba pożyć i zobaczyć, czy tak jest. Ja nie wiem, mam na przykład obok siebie dealera Voge'a, Żerań, na Żeraniu. Motor z Żerań, serdecznie pozdrawiam. Tam pracują moi znajomi, sprzedają te motocykle, ludzie kupują. Nawet moi znajomi pokupowali Voge, piszą teraz do mnie, czy można na przykład, nie wiem, je jakoś tam odblokować, zdjąć Euro 5, bo wiedzą, że ja robiłem to w swoim V-Stromie i dać troszeczkę więcej życia temu motocyklowi, albo podkręcić po prostu troszeczkę więcej paliwa, żeby lepiej jak gdyby chodził, żeby mniej rwał ten silnik, mniej szarpał, choć ja tutaj szarpania w tym sprzęcie nie zauważyłem. Tyle. Ja nic nie więcej nie wymyślę. Jeżeli kogoś zawiodłem lub uważacie, że test jest sprzedany, to bardzo Was przepraszam. Cześć.